To jest takie właśnie proste w tym wszystkim. Także jeżeli um, wiemy, że emocje, uczucia są tylko informacją, to przejdźmy do naszej mentalności, do naszych myśli. Każda myśl też jest tylko informacją, jest neutralna. Ona nic nie przynosi, ona po prostu jest. Dziękuję. Ona po prostu jest. Ona nabiera znaczenia, ta myśl, jeżeli my dajemy tam naszą energię, naszą uwagę, nasze działanie. Jak my się, że tak powiem, w tym zaczynamy tym żyć. Tak? I one dopiero, te myśli, nabierają znaczenia, jeżeli ty im je dasz. Czyli